Jakby co, tytuł odcinka to nie Flatbait. Nazywa się znowu Zmieniam tematykę kanału. A to ja z moimi humorami jest przepiękna. Jaka tematyka kanału? No. Czemu zmieniam? Tamte mi się znudziły. <laughs> Się znudziły tamte rzeczy, więc mam takie, a co zmienię tam inną tematykę kanału? Myślałam na to przez kilka dni. To pierwsza była w takim stylu, będzie co mówiłam, jakieś, jak on idzie, jakieś rzeczy, randomowe filmy, rozprezentacje jakichś o koniach. Druga tematyka to bardziej vlogowo-konna, ale delikatnie ja nie wpadłam na pomysł, że ja nie lubię nagrywać vlogów, bo za bardzo nie umiem też. Kurde, jak to się robiło? O, ja się robiła to filmy, dobra. Oraz, że jeżdżę konno tylko we wtorki. No, miłego dnia. Trzecia tematyka. Jeszcze idę do ósmej klasy, no i mam takie, a będę nagrywała całą moją ósmą klasę, co ja robię, jak się uczę i jak ogarniam naukę. <laughs> Mogę? Mogę. Chcę? Chcę. Możliwe się to? Możliwe. Mam to gdzieś? Tak. Ale nie, to jest trochę motywacja moja, bo ja mam tak bardzo często, że przez pierwsze pół semestra każdego, dosłownie każdego tego mam, ja chcę się uczyć, będę się uczyła regularnie. A potem mam takie, już kurde, ja się nie sprawdzę, ale on jest jutro, a ja się uczyć 3 dni temu już. No tak to u mnie wygląda. Nie, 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 nie. Dobrze. Tak to u mnie wygląda. A w ogóle ja chcę przez że chcę mieć kanał na YouTubie, ale nie chcę nagrywać. Nie chcę nagrywać, ale chcę się kanał na YouTubie. No, bardzo mądry pomysł. No niestety już po roku ponad jestem. Subcio. Ale no dalej. No tak też ma być, tylko w drugą stronę. <clears throat> Ale no dalej. A i będę te propos rzeczy, które mówiłam, że nagram vlogi, o tego to nie nagram vlogów, tylko nagram coś innego, ale wytłumaczę. A i zamboja. No nie całego, ale dalej, dodałam. I koniec. Poszedłem będzie film. Dobra, bye bye.